Rozpara, jeden z włodarzy Fame M M A, witam.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Wczoraj Kasjusz Życzyń-, Ży-, Życiński, przepraszam bardzo, na swojej, e, federacji powiedział, że chciał pan wtargnąć w stroju ratownika medycznego na halę. Jakby pan to skomentował?
No, że coś się chyba panom z organizacji, o która wczoraj miała galę, coś się chyba odkleiło i mają jakieś naprawdę em, e, dziwne zachowania. E, Moja narzeczona jest lekarzem, zresztą jest zabezpieczeniem medycznym tutaj u nas e, na galach Fejmu i miała również wczoraj być zabezpieczeniem medycznym lekarzem zawodów na gali Prime. E, Z moją narzeczoną mamy wspólnie firmę dostarczającą zabezpieczenie medyczne. Ja wczoraj przywiozłem Kaję i zresztą cały zespół e, na Atlas Arenę. Zresztą e, zabezpieczaliśmy właśnie od strony medycznej niejedną imprezę już na Atlas Arenie. No i mieliśmy wczoraj podpisaną umowę na tą usługę. E, Nagle pan Paweł Jóźwiak stwierdził, że nie wiem, właśnie nie wiem, co stwierdził, ale było to co najmniej dziwne zachowanie, do tego jakiś dziwny bieg trzydziestu ochroniarzy, żeby zatrzymać zabezpieczenie medyczne. No, ciężko mi to w ogóle oceniać.
Ale był pan na miejscu w, w takim stroju?
Tak, tak, byłem na miejscu w stroju normalnie kierowcy karetki, którą zresztą kieruję.
Okej, ale nie chciał pan wejść na obiekt, czy?
Odwoziłem i wprowadzałem moją narzeczoną jako zabezpieczenie medyczne. No to przyjechałem tam, byłem tam, tak.
Jak pan zareagował, e, na widok biegnących trzydziestu ochroniarzy w pana kierunku?
E, Dużym zaskoczeniem, tak bym powiedział.
Okej, i jak pan się czuł, jeśli, e, Kasjusz po-, w późniejszym...
Dodajmy, dodajmy, że jakieś dwie godziny chyba wcześniej pan Paweł Jóźwiak mnie zapraszał, do, żeby, żebym był na gali, więc nie wiem, czy zmienił zdanie, czy, czy, czy jakieś inne. Dodajmy, że firm podwykonawców, którzy pracują i dla nas jako Fejmu, dla, dla Prime'u i dla K S W i dla High League, to są wszystko te same firmy. Firma A T M, firma Diak, firma Wizja. Więc nie wiem, czy pan Paweł Jóźwiak teraz będzie weryfikował życiorysy wszystkich pracowników i jak ktoś będzie zbyt blisko powiązany z Fejmem albo ze mną, to, to już nie będzie pracował. Nie wiem, nie wiem, naprawdę zaskakujące.
Okej. E, a jak pan jeszcze, e, skomentuje ten fakt, że te uszczypliwości pomiędzy Prime'em, pomiędzy, e, Fame'em to są takie, to jest taka gra, to jest takie show i oczywiście każdy to rozumie. A to, co się wydarzyło wczoraj, to już chyba wykracza poza taką skalę dobrej zabawy, show.
No, no ciężko mi to po prostu nawet skomentować. To, to bardzo zaskakujące zachowanie, zwłaszcza że mieliśmy okazję gościć pana, pana Pawła Jóźwiaka u nas na gali. Zapraszałem go, zresztą ja wcześniej też byłem na, na Fenie, którego Paweł jest prezesem, więc no, tym bardziej zaskakujące.
Można już teraz mówić o konflikcie włodarzy?
Nie, myślę, że to żadnego konfliktu. Po prostu Paweł, pan Paweł musi weryfikować, z kim podpisuje e, umowę, kto będzie pracował, jeżeli mu to tak bardzo przeszkadza.